Cześć, witam was bardzo serdecznie w RoxPlay. Zagrajmy w Grey. Grey. Dobra, gramy sobie w Grey. E, czyli horror i raczej modyfikacja do Half-Life'a dwa. Zachęcam was do obejrzenia poprzedniego odcinka, w którym to wszystko się zaczęło. Dobra, w takim razie ciśniemy. Weszliśmy do em, jakichś drzwi, które były zamknięte. I to bodajże jest ten tunel podziemny, czy coś takiego. Okej. Już, już coś się dzieje. Już coś zaczyna nas straszyć. Mam taką przynajmniej nadzieję. Aha, F, F. Czy ja cały czas nie mam latarki? No ja was proszę. Przecież to jest wymagana latarka, ja tu nic nie widzę. O, właśnie.
Oh, I hope this flashlight has batteries.
Mm. Jak ona świeci? <laughs> To było dość dziwne, ale dobra. Idziemy. E, nie mam baterii? No fajnie. Aha, chyba mam jednak.
I'm going to love this.
Chłopie, gdzie ty jedziesz w ogóle? Gdzie ty się tu ciskasz tymi... tymi przejściami? O, proszę bardzo. Mm, nie lubię tego. Baterie do latarki. Wolę, jak się samo ładuje. It's locked. Jak wszystko w tej grze. Wszystko jest zamknięte. E, M pięć B. Bym się zdziwił, jakby to pisało Roxmb. Ej, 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 panie, nie zamykaj się. No fajnie, wyszliśmy. A, wydawało mi się, że mój telefon dzwoni, ale nie. Jednak nie. Czy można tu znaleźć jakieś sekrety, które, nie wiem, są gdzieś schowane, czy coś w tym stylu? Hmm, mhm. To było, to by jeszcze bardziej uprzyjemniło rozgrywkę. Na pewno baterie będą pochowane, jednak nie chodzi mi tylko o baterie. Ojej, bie, no nie. Przykro mi. Gdzie są wszyscy w ogóle? Mhm. Tam nic nie znajdę. No dobra.
Drzwi. Czy wyleci mi tu jakaś zjawa w końcu, czy nie? First, a, pierwsza pomoc, apteczka tak zwana. Jezu, jak mnie schizują te drzwi, które się za mną zamykają. To jest takie... Takie, nie wiem, jakby ktoś za mną zamykał te drzwi. Te się zaraz zamkną, no kurde, popatrzcie. Proszę bardzo. No fajnie. O, bateria, bateria, nie? Nie, nie. A to jest to, nie? Patrzę się, czy coś tam za tym pudłem jest i wychylam głowę. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale... No, mam nadzieję, że kiedyś będą jakieś ekrany trzy D czy coś w tym stylu. Hmm. Okej. Storage, magazyn, jest! Storage Wars, nie wiem, czy znacie to, ale lubię ten program. Na Discovery leci. Tu, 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 tu. Bateria? Bateria? Matko drzwi, cholera! Nie ma tu baterii. Idziemy dalej. Idziemy w takim razie dalej. Nie, jak na razie jest naprawdę dość nudno, ale mam nadzieję, że to się rozkręci. Halo. Aha. O kurde. A się przestraszyłem. Coś spadło z nieba. Z sufitu. Zamkniemy. Wow. Czyżby to był koniec? Nie. A co tam pisze? Ech, wait a second. Through block dwanaście. Przez blok dwanaście. <clears throat>
What the hell?
What the hell?
Through block, block twelve?
Ale koleś miał remix.
Who's fucked up enough to leave bloody notes all over the place? place?
Blok dwunasty. Ale co mam rozumieć przez blok dwunasty? Blok jak w Minecrafcie dwanaście. Że nie wiem, dwunasty od lewej na przykład. Czy jest tu coś podpisane? To tak było? Jej! Czekajcie, mam klucz, mam klucz, a tu wszystko było pozamykane. I teraz sprawdzę wszystkie drzwi. Cholera. Nie. Ej, panie, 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 coś tu jest nie tak. To nie było przekręcone tak. To było prosto chyba. <clears throat> Coś tu było. Byliśmy w storage, nie? A czekajcie, czekajcie, czy tu nie ma czegoś ciekawego właśnie? Coś podpisane pod dwanaście, czy coś w tym stylu? No ładnie, sto pięćdziesiąt F P S-ów. I czasami mam takie ścinki. The fuck.
Pozostawię to bez komentarza. Duch. O, same się zamknięcie, dobra. To znaczy, że idziemy dobrze. <clears throat> I think so. Yes. Blok dwunasty. Mm. A, o.
Last year when I got out of the halfway house, the streets were much cleaner, but now...
E, bodajże, ile dobrze zapamiętałem, dwanaście lat temu droga była znacznie czystsza niż teraz. Okej. Blok dwunasty, cholera, wybaczcie jednak, chyba się zawiesiłem lekko. Nie mam, mam się nie cofać przecież, tak? Nie, no panie, nie chcę się cofać. Blok dwunasty, co ja mam rozumieć przez blok dwunasty? To? Chyba tak, to na pewno to. Nie, teraz robię to, wiecie, tak specjalnie. Jak zwykle gram, to nie wiem, nie wychylam się tak cały czas, czy coś w tym stylu. Tylko teraz tak. Jej! Jej! Duchy, pokażcie się. Nic nie ma. Fajnie, powiem wam, że czuję się, jakbym grał w drugiego Nightmare House dwa, e, który mi się naprawdę strasznie podobał i byłem bardzo załamany, kiedy gra się skończyła. Zaczyna się.
Mom?
Mam? To była twoja mama? Mamo? Mamo? Mama? Mamo, gdzie jesteś? Tu będziesz. Mamo. Ta sowa jest zła. Wchodzę i się tak patrzy na mnie. A, no way. Zjem cię. Dead? To jest klucz. Kolejny.
Ożyj. Żyjesz. Ja wiem, że ty ożyjesz.
This key is labeled for the back exit. I've got to hurry.
Ten klucz jest do... O cholera. Ten klucz jest do wejścia tylnego, czy coś w tym stylu. Muszę się spieszyć. Te drzwi były otwarte, ale jak zwykle się same zamykają. I got to hurry, ale dlaczego? To znaczy się dlaczego? Oto skutki oglądania Czesia. <laughs> Jezu, drzwi! Cholera, to powinni usunąć. To jest mój dom, rozumiem, tak? Tylko się tak specjalnie nie przejął tą, tym, tymi zwłokami tam. What the fuck, co to za pomieszczenia są? Okej, wybaczcie, na chwilkę musiałem tylko słuchawkę zdjąć. Eee, oho, ho, ho, ho. Jak miło. Anita, to jest coś w klimatach Almy? Sfira, czy jak? E, dobra, to będzie zejście dolne, czy tam tylne. Myślę, że mnie coś goni. Mm, więc ciśniemy. I... Yeah! Koniec? Ko poziomu? Oh yes. The end. Dobra, w takim razie kończymy ten, ten odcinek, bo już trwa jedenaście minut i dziesięć sekund, więc mm, tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, wystarczy. E, I odcinki, jak już wcześniej powiedziałem, nie będą długie, gdyż nie ma co za długich kręcić. No. A odcinki będą pokazywane dość często chyba. W takim razie usłyszymy się e, niebawem, a ja lecę z kolejnym poziomem. Na razie. No cześć, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli spodobała Ci się ta seria bądź ten odcinek, możesz zobaczyć także kolejne, które wyświetlają tutaj się po tej stronie ekranu. No i cóż, zapraszam także na kolejne odcinki. Tak, dziękuję bardzo serdecznie za wasze łapki, komentarze, oceny i oczywiście subki. No, dobra, w takim razie ja gram dalej. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym filmie. Yo. Klikajcie, macie mało czasu.